Elo, wychodzimy właśnie z domu, idziemy na mecz Barcelony. Z kim?
Valladolid.
Z kim?
Valladolid.
Aha. No ja tam idę jako towarzyszka przede wszystkim, a nie jako jaraczka się meczem. Ale będzie git, co?
Idziesz zobaczyć Robercika.
Idę zobaczyć Robercika, jest. Poprosiłam Janusza, żeby mi zmienił pasek w zegarku. I teraz się sam pogubił i nie wie, jak to zrobić. I jeszcze mi mówił, że nie zabierała przypadkiem tego płaszcza, ale stwierdziłam, że jest lniany i że dam sobie radę, więc idziemy.
Idziemy teraz.
Dziena. Let's go. Aha, pan zarządził, że musimy wyjść teraz, a na którą czekamy? Na siódemkę, nie? Więc na siódemkę przyszło nam czekać jeszcze 10 minut. Zajebiście.
Możemy iść na metro, jak chcesz.
Nie, już sobie poczekamy. A i oczywiście musiałam sama sobie to zrobić, ale na szczęście mi się udało. Zobaczcie, jaką mam ładną tapetę. Nie, nie tą. O tą. Śliczna, co? Wysiedliśmy z autobusu. Jest już od ludzi. Ale idziemy. Właśnie idziemy i się śmiejemy, że ludzie idą na mecz piłki nożnej, a idą jakby chcieli, a nie mogli. Ale jesteśmy już coraz bliżej. Aha, jeszcze żeby nie było, że wyglądam jak to wzięłam, znaczy, że źle wyglądam, to wzięłam specjalnie plecak, bo mamy tutaj Subwaya.
Co? Co?
Ale głośno, co? I gorąco.
Dobrze wziąłeś płaszcz.
Po co ja brałam ten płaszcz, Janusz? No ale stoimy w kolejce. Ja stwierdziłam, że czekamy na picie. Ale Janusz chyba nie jest z tego faktu zadowolony.
Chcieliśmy obstawiać i byśmy wygrali, bo Robercik był pierwszego gola. Ja mam takie pytanie, może głupie, może nie, ale po co oni machają tymi flagami i zasłaniają?
Ocena meczu. Ile na 10?
4-0.
Ocena 4 na 0. Jaki kurwa Ronaldinho? Jak nawet Ronaldinho nie był. Jak ci się podobało?
Poza powrotem wszystko ok.
To prawda, bo ciężko było wrócić, nie przyjechał nam autobus. Potem stwierdziliśmy, że idziemy do metra, bo będzie to bardziej prawdopodobne, że przyjedzie i że się tam wbijemy. No niestety mamy bardzo daleko ze stadionu, więc nie mogliśmy sobie przyjść na pieszo. No ale udało nam się po jakimś czasie wbić do metra, które też było bardzo mocno opóźnione. I w gorącu daliśmy radę podjechać na przesiadkę. No i już jak się przesiedliśmy do kolejnego metra, to było git, ale no było ciężko wrócić. Ale naprawdę tak ogromne tłumy, że aż ciężko. No a co, teraz idziemy po Nale. Idziemy z nią na spacer jeszcze do Psiego Parku. Więc zaraz wam pokażę, jak będziemy w domku. Nala.
To tutaj tak cichutko czekał.
Cześć! Cześć! Kto to tak czekał tutaj? O Boże, moja biedulko, moja malutko. No już. Ojejku, jejku. Jak to się tak cieszy? No cześć. No. Jutro idziemy do weta. Tak. Kaszelek masz malutki mój. Ojejku, jejku. Kto jest taki piękny? Ty. Patrzcie, jaką w ogóle mam zajebistą smycz. Nie dość, że mogę Nali świecić. Tak, o, tutaj. To jeszcze mogę ją w ten sposób włączyć. Teraz jestem szef. Nala już wyczuła park dla psów. I idzie tak szybko, że aż harczy. Kaszelek ma trochę i idziemy do weta, ale jeszcze harczy teraz. Ale co, idziemy do parku dla psów. Ciemno tutaj będzie, więc raczej nie uda mi się nic nagrać. Ale Nala zapierdziela, jakbym z nią biegła. To zobaczcie, <laughs> jak leci.
Na skuterze do parku.
Aha, to się ale pobawiliśmy. Właśnie wam nagrałam przed chwilą, jaki ziomek wjechał skuterem do parku i powiedział nam, że musimy iść, bo musi zamknąć park. Więc tylko chwilę Nala pobiegała i idziemy do domu. No ale cóż, fajnie było, tak i tak. Ja już z wami się tutaj dzisiaj pożegnam. Dziękuję wam bardzo za obecność. Jeżeli podobał wam się vlog, jeżeli podobało wam się pokazanie, jak to wygląda na meczu Barcelony i trochę naszego wieczoru, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję, a my widzimy się na kolejnym. Pa!
Się kameruje.
A, myślałam, że zdjęcie robisz. Idziemy, bo Nala jest symulatorką i aktorką i jest zła na nas, że byliśmy tak krótko w parku, więc włóczy łapkami jak stary pies i ostentacyjnie ziewa, żeby wziąć ją na ręce i żeby iść tak. Więc idziemy.